Dobrze, jeszcze raz szybciutko powiem kilka słów o piątym warunku dobrej spowiedzi, czyli o, o zadośćuczynieniu. Tak? Czyli zadośćuczy-, zadośćuczynienie polega na spełnieniu tej pokuty, tak? Czyli jak ksiądz, y, ksiądz nam zada za pokutę y, jakąś modlitwę, tak? Na przykład Ojcze Nasz czy Zdrowaś Mario. Naszym zadaniem jest odmówić tę modlitwę. Y, ale przede wszystkim my mamy na przyszłość postanowić się, że będziemy lepszymi ludźmi, tak? Że już nie będziemy popełniać tych grzechów. Y, musimy mieć jakieś postanowienie, tak? Y, postanowienie poprawy, tak? Mm. Dobrze, więc jeszcze raz, pięć warunków yy, dobrej spowiedzi. Pierwszy, rachunek sumienia. Drugi, żal za grzechy. Trzeci, mocne postanowienie poprawy. Czwarty, szczera spowiedź. I piąty, zadośćuczynienie. Mhm. Dobrze. Yy. Pamiętacie, jak mówiliśmy sobie o przykazaniach kościelnych, pięciu przykazaniach kościelnych? Yy, drugie z tych przykazań yy, mówiło, że przynajmniej raz w roku, yy, w okresie, szczególnie w okresie wielkanocnym, należy przystąpić do sakramentu pokuty. I teraz pewnie zadalibyście mi pytanie, hmm, jak ja mam przystąpić do sakramentu pokuty? Jak ja mam oczyścić swoje serce przed tak ważnym świętem, świętem Wielkanocy, przed najważniejszym dla mnie świętem, jak ja nie mam jakiejś do spowiedzi, tak? Ja nie mogę teraz wychodzić z domu, yy, księża nie spowiadają. Co ja mam teraz zrobić, żeby mieć ten stan łaski uświęcającej, tak? Żeby moje serce było czyste, żeby rzucić ten straszny kamień, tak? Co zrobić? I słuchajcie, taką odpowiedź daje nam yy, nasz papież, który nazywa się jak? Pamiętacie? Papież Franciszek, tak? Yy, papież Franciszek, papież, czyli taka, taki yy, najważniejszy przedstawiciel Pana Boga na ziemi, tak? Yy, I papież Franciszek odpowiada nam na to pytanie. Poczekajcie, ja Wam yy, pokażę filmik. Czekajcie, tylko muszę znaleźć.